Cześć, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, witam na kanale Świat Linuksa oczywiście, jak najbardziej. Wczoraj wylądował PopOS, nowy PopOS 22.04 LTS. Miał nic nie być o forkach Ubuntu, no ale okej, no to już chyba ostatni albo przedostatni z ubuntowych rzeczy, które się pojawiły. Słuchajcie, nowości troszeczkę jest, może nie jest tego na tony, ale jednakże parę zmian konkretnych się w tym systemie znalazło. Pojawiła się też bardzo ciekawa funkcja, tak zwany czat PopOS-a. Dokładnie Wam to wyjaśnię za chwileczkę, pokażę Wam to zresztą, postarałem się założyć nawet polski kanał tego typu. Zobaczymy, no na razie się tam jedna osoba pokazała, pozdrawiam tą osóbkę przy okazji, załapię się pewnie na film, jeżeli tam jeszcze istnieje. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany, to można coś z tego ewentualnie, słuchajcie, zrobić, tak. Tak to wygląda. Filmik będzie oczywiście na prawdziwym sprzęcie Ryzen 1600X, 6 rdzeni, 12 wątków, 8 GB RAMu do kompletu 750 Ti GTX, dość stara, leciwa karta, ale dobrze sobie zdecydowanie radząca. No i tyle, nie będę Wam tutaj zanudzał. Przy okazji, jeżeli ktoś chce taką koszuleczkę sobie nosić na sobie, na przykład powiesić na szafie, w szafie albo cokolwiek innego, to bardzo proszę na maila, wszystkie informacje udzielę, za ile można taką u mnie koszuleczkę zamówić, termin realizacji i de facto kolory, bo kolorów jest kilkanaście do wyboru. Jakby ktoś był zainteresowany, zapraszam jak najbardziej. A tymczasem przechodzimy na stronkę projektu, gdzie pokażę Wam co i jak oraz oczywiście funkcję czatu, która jest dość ciekawym pomysłem. Zapraszam. No i jesteśmy na stronce internetowej PopOS. PopOS, właścicielem tego systemu i twórcą jest System76, czyli znana amerykańska firma, która specjalizuje się w komputerach z Linuxem, czy to laptopach, czy stacjonarnych, czy tworzeniu własnych klawiatur i innych dziwnych rodzaju pomysłów, także różnego rodzaju mini PC i tak dalej. Niestety fajnie by było, ale firmy tej nie ma w Europie. Nie ma dystrybutora, nie ma nic, a ściągać to po prostu ze Stanów, no to będzie koszmar celno, skarbowo, finansowy. Jednym słowem, cholernie jest to niestety nieopłacalne, a szkoda, bo laptopy naprawdę mają bomba. Kolega z kanału Learn Linux TV, angielskojęjęzycznego kanału, omawia te laptopy, bo on je dostaje po prostu do testów bez najmniejszego problemu. Desktopy to samo. Jest cholernie z tego zadowolony, po prostu jest mega, mega. No a u nas to samo można. Wiadomo co zrobić, pomarzyć, kurde. W każdym razie, słuchajcie, stronka jest tutaj, System76, możecie sobie zobaczyć. Może wam ślinka pocieknąć i tyle. Chyba że ktoś ma ochotę wywalić, nie wiem, x tam set dolarów na przesyłkę z cłem i tak dalej, no to ten. No i gwarancja też będzie lipa, tak. No tak to niestety wygląda tutaj u nas w Europie. Przechodząc do lepszych nowości, PopOS 22.04, czyli system w wydaniu LTS, czyli długoterminowym, ma 5 lat wsparcia od teraz do 2027 roku. Co to znaczy wsparcie? Bezpieczeństwo, aktualizację jądra i tym podobne rzeczy. Słuchajcie, jest to zawsze podzielone na, przynajmniej w przypadku PopOS-a, na dwa różne ISO, tak zwane dwa różne formaty pliku, znaczy nie formaty, tylko dystrybucje. Jedna, ta zwykła, jest przeznaczona dla osób, które posiadają laptopy, na przykład laptopy z kartami AMD, z Radeonami, tudzież desktopy zwykłe z kartą maszyn, nie wiem, Radeona jakiegoś tam, nie wiem, 6600 albo jakiegokolwiek innego, to pobierasz to. To samo dotyczy się Intela. Jeżeli masz Intela AMD, pobierasz to. W przypadku kart grafiki. Jeżeli masz kartę Nvidia, na przykład 1660, 1050, obojętnie, RTX, a cokolwiek. Albo laptopa, który ma tak zwanego Prime'a, czyli ma na przykład grafikę hybrydową Intela plus dodatkowo Nvidia. Pobierasz to ISO, panie kolego, dokładnie to, bo tu są dobre sterowniki do tych kart zainstalowane z góry i chodzi to bajecznie, powiem to tak. Jeżeli ktoś chciałby sobie na Raspberry Pi odpalić na malince, można pobrać w tej chwili, jest to wersja 21.10, czyli z jesieni tamtego roku, do pobrania. Tutaj macie zalecane wymagania, widzicie co i jak, gdzie wygląda, tak? Słuchajcie, nowości. Nowości jest troszeczkę. Wiadomo, że Ubuntu przeszło na GNOME 42, prawie na GNOME 42. PopOS ma troszeczkę inaczej to wszystko ogarnięte, powiem to w ten sposób. Mianowicie nie zobaczycie tutaj pulpitu GNOME 42 typowo. To wszystko siedzi pod spodem. Natomiast System76 stworzył już dawno, chyba ponad rok temu, własną implementację tego pulpitu. Nazywa się to Cosmic. Cosmic Desktop. Jest to bardzo, bardzo mocno przerobiony GNOME z fajnymi funkcjami, które zaraz sobie tutaj zobaczycie. Całość w ogóle tego pulpitu ma być przerobiona na język Rust, który ma być dużo, dużo szybszy i ma być pełne uniezależnienie od GNOME. Jeszcze trochę im to na pewno zajmie, bo muszą wszystko przepisać praktycznie od zera. Dodatkowo będą ich własne repozytoria, czyli być może nawet się od Ubuntu odetną, jest taka opcja. Zobaczymy. Słuchajcie, nowości. Nowości tutaj sporo. Może nie są, tak jak mówię, spektakularne, ale jednak są i postaram wam się tutaj je po prostu pokazać, a nie sucho omawiać. Jak ktoś chce sobie sucho poomawiać, to zapraszam na stronę internetową, blog system, bla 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 i tu możecie sobie przeczytać wszystko. Ok? A my lecimy w tej chwili, słuchajcie, a jeszcze nie lecimy. Jeszcze jedna rzecz, słuchajcie, nowość.
Bardzo ciekawa rzecz, którą wprowadzono tutaj między innymi podczas inauguracji odpalenia tego PopOS-a 22.04. To jest tak zwany czat PopOS, słuchajcie, popatrzcie, jak to wygląda tutaj. Ogólnie jest tak, możecie sobie kliknąć w danym menu, ja wam to pokażę. Przenieść się tutaj na powiedzmy taki ogólny support, czat supportowy dla PopOS-a. Tutaj jest kilkanaście albo kilkadziesiąt kanałów. Jest to w tej chwili na głównym kanale 5000 osób. Ja, słuchajcie, założyłem tutaj kanał po polsku, no na razie jedna osoba się tutaj, o, druga osoba się pojawiła. Weszła i wyszła, tyle. Jest Akmatiat, pozdrawiam cię, panie kolego. Nie wiem, czy on tutaj sobie będzie siedział, czy nie będzie. W każdym razie taki kanał czatowy ja założyłem. Jeżeli będziecie chcieli, to możecie się tutaj po prostu zgrać, wejść, zacząć gadać o PopOSie i tak dalej, i tak dalej, tak? Tak to mniej więcej wygląda. Jak nie będzie zainteresowania, no to sorry, to już ja tego utrzymywać nie będę, tak jak mówię, bo ja na PopOSie nie siedzę. Chciałem wam tylko powiedzieć, że coś takiego tutaj jest prowadzone ogólnie. Trzeba założyć sobie tutaj konto, no i po prostu zacząć z tego fajnie korzystać. Naprawdę, możliwości jest sporo, ludzi jest sporo, duża ilość kanałów jest tutaj dostępna także. Nie jest to tylko jeden niesamowity kanał, ale jest tego naprawdę od jasnej cholery, powiem to tak. Kanałów jest na tony i możecie sobie tutaj pogadać, no ale głównie po prostu po angielsku. Słuchajcie, popatrzcie, proszę bardzo. Wszystko dotyczące PopOS-a tutaj jest. No i tak jak mówię, ja założyłem ten PopOS Polska, ale znając życie to padnie nawet dzisiaj jeszcze tak. Bo raczej nie będzie chętnych, żeby to tutaj sobie siedzieć i gadać, tudzież pojawi się bydło i moderatorzy to wywalą, tak. Tak to niestety wygląda. Dobra, słuchajcie, nie ma co narzekać. Przechodzimy do PopOS-a na żywy sprzęt. Zapraszam. No i mamy tutaj ekran logowania do naszego PopOS-a, pięknego PopOS-a. Zobaczmy sobie po kolei. Tutaj, no jak widać, osoby, które mają jakieś tam problemy ze wzrokiem i inne, mogą sobie tutaj dane opcje powłączać albo mogą im zostać po prostu włączone, tak. Połączenia i tak dalej, wylogowanie się, takie podstawowe tutaj, słuchajcie, rzeczy. Ok, wchodzimy sobie, proszę bardzo, na co należy już można zwrócić uwagę. To jest nowe, standardowe takie logowanie, tutaj ten robocik, tak? Tego przedtem chyba nie było, jakiś inny to był. No taka pierdoła, ale zawsze, to zawsze robi jakąś, kurde, fajną robotę, de facto wrażenie nam tutaj pokazuje, tak. Żywy sprzęt, słuchajcie, mamy tutaj update'y, to jest ciekawa rzecz, zaraz sobie zobaczymy, jak to w ogóle wygląda. Słuchajcie, tak prezentuje się na starcie nasz PopOS, cały pulpit Cosmic.
Jak mówiłem, to nie jest GNOME. Jak widzicie, jak naciskniemy sobie tutaj klawisz Meta, tudzież Windows, to nie pojawia nam się wielozadaniowość pulpitowa. No nie, to nie o to chodzi. To samo widzicie tutaj, wybór programów, wybór tego wygląda zupełnie inaczej niż w GNOME, dlatego mówiłem, że jest to, owszem, tu jest GNOME, ale jest głęboko pod spodem. Natomiast panowie budują to własny po prostu pulpit, który naprawdę jest bardzo, bardzo rzeczą, że tak powiem, przyjemną i bardzo możliwą do przekonfigurowania na swoją modłę, powiem to tak. Jedziemy na szybkości, bo będę godzinami gadał, słuchajcie. Ustawienia, proszę bardzo. Wygląda to mniej więcej w ten sposób. Ustawienia pulpitu na start. Możemy sobie ustawiać tutaj ekrany robocze. Wszystko jest po polsku, przynajmniej większość powinna być po polskiemu. Możemy sobie tutaj ładnie to dokonfigurować w porównaniu do Gnoma. Też jest naprawdę bardzo fajne środowisko, ładne tapetki. Mi osobiście najbardziej podobają się te tapetki tego typu. Naprawdę, robi to wrażenie, kurde, po prostu robi to fajne, takie kosmiczno-komiczne de facto wrażenie. Taka jakaś gra była taka niedawno, zapomniałem tytułu, która miała dość podobną, że to powiem, grafikę, albo styl graficzny, opowiem to w ten sposób, słuchajcie. No tak to mniej więcej nam tutaj wygląda. Cosmic oczywiście standardowo, zostawmy sobie tego Cosmica. Wygląd, proszę bardzo, białe tło, czarne, uwaga, białe tło wygląda tak, czarne tło wygląda tak. Ustawienia doka, słuchajcie, dok możemy sobie włączać, wyłączać, możemy go rozszerzać, zmniejszać, więc to jest bardzo dużo możliwości rekonfiguracji tego, tak. Naprawdę zobaczcie, ja też będzie chciał sobie dostosować środowisko pod siebie de facto, to myślę, że nie będzie miał tu najmniejszego problemu, aby sobie ten temat tu ogarnąć. To samo a propos obszary robocze, wszystko można fajnie dostosować, naprawdę tego jest sporo. Teraz jak wejdziemy sobie do głównego menu, oczywiście widać, że tutaj jest GNOME, bardzo, bardzo zbliżone do Gnoma. Tu mi zapewne za chwilę ktoś zarzuci albo kilka osób, że znowu omawia środowisko graficzne zamiast Linuxa PopOS. A panie kolego, omawiałem Ubuntu, powiedziałem ci, co jest tam pod spodem, tu jest to samo. Tyle. To jest po prostu wszystko. No, ale jak widzicie, jednak GNOME, znaczy PopOS bardzo, ale to bardzo się różni od typowego Ubunciaka, mimo że na nim bazuje, czyli podstawowe programy, wersje programów, to wszystko tutaj jest dokładnie takie samo. No dobra, kernel jest teoretycznie nowszy, tak. Ale sama reszta, ten wygląd, ten feel, to, że to chodzi dużo, dużo szybciej, że nie jest tak zamulone jak GNOME, że wygląda inaczej niż GNOME, to robi zajebistą robotę. No, dobra, a teraz wracając do ulepszeń, słuchajcie. Z ulepszeń to tak jak mówiłem, ciemne, jasne kolory tła, podobno to jest nowe. Teoretycznie mamy dokładnie to samo, no ale Mi się to podoba osobiście, tak, ponieważ jest takie bardziej brązowawe, brązowe, kurde, tak. Lekki brąz mam tutaj przynajmniej ja. Niż taka czerń całkowita, gdzie jest jedna wielka masakra. To jest spoko. Poprzedni PopOS chyba wyglądał podobnie. Może to są minimalne zmiany w przyciskach gdziekolwiek. Próbuję wam tutaj ogarnąć na żywca, co zostało tutaj zmienione, ale szczerze mówiąc, no nie ma tutaj jakichś dużo wielkich zmian, jeżeli chodzi o rzeczy graficzne. Po prostu nie ma, słuchajcie, tak. Tu jest polepszona obsługa wielu monitorów. Naprawiony jest układ na wyświetlaczach HiDPI, czy ja też mam monitory 4K albo coś takiego, czy 21:9, to powinien sobie tu odczuć różnicę. Jest zwiększona wydajność. Ja na wydajność nie narzekam, to jest zdecydowanie w porządku. Co tutaj mamy jeszcze dodatkowo? To reszta to są takie, kurde, niezbyt ważne rzeczy dla podstawowych użytkowników, tak? No nie wiem, no logi dzienników na przykład są tutaj ograniczone tylko do 1 gigabajta. Kogo to interesuje? Mało kogo to będzie interesowało. To samo tutaj kolejna rzecz, no lepsza wydajność dzięki skalowaniu procesora i tak dalej, i tak dalej. No okej, to jest duża, ważna rzecz, jeżeli włączycie sobie grę, jakiś program na, nie wiem, na pełnym ekranie, albo edytujecie film i włączacie, nie wiem, sobie DaVinci Resolve na przykład, tak? To on teoretycznie tutaj powinien mieć dużo większe pierwszeństwo niż reszta aplikacji działających w tle. Powinno to pomóc, no ja tego nie używam, więc wam po prostu nie powiem, czy na pewno tak jest i że to na pewno działa i tak dalej, tak. Tego typu de facto bym powiedział tutaj ulepszenia są. Natomiast podobna jest zabawa z PipeWire. Potrzebuję tutaj myszkę. O, znowu pomyliłem sobie myszki. Przechodzimy sobie tutaj. Podobno tutaj siedzi PipeWire pod spodem. Szczerze, dla mnie to osobiście wisi i powiewa. Powiem to bardzo brzydko, tudzież nie informatycznie i niekulturalnie. Dlaczego? Bo moja karta działa. Moja karta OGG 2 na PCI jest wykrywana, karta działa, nagrywa, odtwarza. Tyle mnie interesuje, a że to jakiś PipeWire, cuda, wiangi i tak dalej. A kogo to interesuje, kurde? To ma działać. Dopiero jak nie działa, to się zaczyna zabawa, prawda? I to cholerna zabawa. W każdym razie, jak ktoś chce wiedzieć, no PipeWire tutaj już stoi, podobno działa i jest dobrze. No ja widzę, że działa, jest w porządku. Słuchajcie, zasilanie. Uuu, bateria mi siada w keyboardzie, niedobrze, trzeba będzie wymienić bateryjki. Słuchajcie, no kurde, wygląda to praktycznie tak samo. Skalowanie, no ja go nie włączę tutaj, bo i tak mam 1080 i tak na graberze, więc to nie ma żadnego znaczenia. Demony HDPI są włączone, jak widzicie, więc jest ok, tak.
Ustawienia, no reszta jest dokładnie taka sama. Nie jest to jakieś mega wielkie wydanie, tak? Od razu uprzedzałem i mówię po raz kolejny. Na pewno jest to znaczące, ponieważ jest to LTS, ale największy power, jaki moim zdaniem będzie, to będzie wtedy, kiedy oni przejdą na tego Rusta, wydadzą swojego Cosmica, nie w oparciu o GNOME, tylko w oparciu o swój własny kod. I wtedy zobaczymy power, jaki po prostu ten system daje. Myślę, że wiele osób się na niego przerzuci, bo już Gnoma zaczynają mieć dość wszyscy. Tak to mniej więcej, słuchajcie, wygląda. Z takich rzeczy, które są tutaj i są bardzo ciekawymi rzeczami, to jest tak zwany upgrade, słuchajcie. Mamy tutaj zrobioną automatyczną partycję recovery. Gdyby coś się działo, możemy sobie przywrócić dany system do poprzedniej wersji. Tutaj mamy tak zwane automatyczne aktualizacje. One teoretycznie są wyłączone, popatrzcie, automatyczne update'y są wyłączone. Możemy je sobie włączyć tak, że chcemy mieć włączone i tu możemy sobie wybrać, kiedy mają być robione. Czyli kiedy od razu po tym, jak wyjdą, zostaną zainstalowane, czy powiedzmy co tydzień o danej godzinie będziemy mogli sobie te aktualizacje zrobić automatycznie, bez naszej wiedzy. Fajna sprawa. Myślę, że to jest bardzo fajna, przydatna sprawa, jeżeli ktoś dużo pracuje na takim kompie i szlag by go za przeproszeniem trafił, ja by sobie coś tam pisał, a tu mu update leci, aktualizacja i całe łącze jest zamulone, bo Linux ściąga aktualizację jak winda. Więc po prostu można sobie to wyłączyć, ogarnąć, przestawić tak, jak ktoś de facto chce. Więc po prostu moim zdaniem bardzo fajna de facto funkcja. Tak jak mówię, ona jest automatycznie wyłączone, automatyczne aktualizacje są wyłączone. Możemy ustawić sobie tygodniowo, dziennie albo miesięcznie na przykład. Będziemy mieli taką informację o tym. Support. To jest właśnie to, o czym mówiłem, również zostało to wprowadzone w tym wydaniu. Tu macie Community Support in Pop OS Chat. To jest właśnie to, co ja powiedziałem przed chwileczką w intrze, że odpalamy sobie taki czat PopOS, rejestrujemy się tutaj bez problemu i możemy sobie gadać o PopOSie. Tam w tej chwili 5000 osób siedzi, więc na pewno ktoś wam pomoże. Ja założyłem kanał po polsku, no ale zobaczymy po tym filmie. Może się coś ruszy, może nie. To już będzie od was zależało, czy taki kanał będzie utrzymywany, czy po prostu go moderatorzy wywalą, bo jest pusty. To tyle. Teraz tak. Tutaj mamy jakieś logi, możemy sobie tworzyć dla pomocy i tak dalej. Informacje o wydaniu. Tak to wygląda, słuchajcie. I de facto co jeszcze? Jeżeli chodzi o oprogramowanie, tak? Jeżeli chodzi o nasze oprogramowanie, to mamy tutaj tego typu menu. Oczywiście przeglądareczka Firefox, tutaj zmiany największe były w PopShopie. Ja jestem ciekaw jednej rzeczy, czy Firefox jest snapem? Teraz zobaczymy. Chyba nie jest, z tego co widziałem, to się tak szybko, szybko uruchomiło, że raczej nie.
Tutaj nie ma snapów, słuchajcie. Firefox nie jest tutaj snapem. Nie, nie, nie. Firefox, zróbmy sobie tak, sudo apt remove. Zobaczymy, co się stanie. Pomyliłem hasło. Pewnie, że tak. Firefox jest tutaj debem, zwykłym pakietem deb. Nie ma tutaj snapów. Jak to jest C bez snapów, to proszę bardzo. I dotyczy się to całego oprogramowania, ponieważ to jest PopShop. To nie jest Snap Store, to nie jest GNOME Shop, tylko to jest ich własny przerobiony sklep na ich własną modłę. Więc naprawdę myślę, że osoby, które korzystają z PopOS-a, wypowiedzą się tutaj w bardzo dobrym tonie o tym, bo to po prostu chodzi szybko. Chodzi dobrze, chodzi szybko i obsługuje tak zwane multi-GPU, tak. Mamy tutaj 99. wersję, czyli najnowszą. Moim zdaniem naprawdę bardzo, bardzo fajny, dobry system. Jak widać, tak to się mniej więcej zachowuje w wersji 22.04. Zainstalowane, proszę bardzo, aktualizacje jakieś malutkie tutaj są. Zobaczymy, co tu się dzieje. No, parę rzeczy mamy do aktualizacji tylko. Release notes i takie tam inne po prostu rzeczy. Zobaczymy sobie na ten kernel, jak to wygląda, bo to jest też rzecz, myślę, bardzo ważna. Uname. Bo jak mówiłem, 5.16 stracił wsparcie. No i mamy tutaj teoretycznie 5.16, żeby było śmieszniej. Jaka jest zasada tego? Nie wiem. Panowie to widocznie będą utrzymywać. Może to jest ich własna kompilacja, nie wiem. 220408. No teoretycznie ten kernel nie ma już wsparcia, bo prawdziwego takiego wsparcia na przykład na kernel.org możecie sobie przeczytać, że już tego nie ma. Po prostu jest 5.15 LTS, a potem jest chyba 5.17, tak. No, będą panowie tutaj deweloperzy musieli coś zrobić poprawkę, no bo tak to średnio na jeża to wszystko wygląda trochę, nie? No, ale na pewno zostanie to, że tak powiem, ogarnięte. Zobaczymy sobie, czy jest NeoFetch. Nie ma. To instalujemy i zaraz wracam. Mamy już NeoFetcha, już wam daję na pełny ekranik, proszę bardzo, jakby ktoś chciał tego sobie pogarniać. 5.16 kernel, to co mówiłem, tak, PKG 1800 pakietów, nie ma snapów, nie ma w ogóle snapów. Brawo. Pulpit GNOME 42, ale to się nazywa tutaj Cosmic. Słuchajcie, Ryzen, no zużycie pamięci tutaj jest teoretycznie spore, ale w HTOPie, którego pewnie też tutaj nie ma. No oczywiście, że nie ma, zaraz go zainstalujemy. Polamy HTOPa tam było 1600, tak? No trochę to duże się zrobiło, kurde.
Teoretycznie po tej pracy tutaj troszeczkę buforowaniu mamy 1,6 GB. Sporo, bo sporo. Ale system po uruchomieniu bezpośrednio, bez grzebania, kombinowania i tak dalej ma około 800-900 MB. Więc myślę, że spoko. Zresztą na bardzo, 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 bardzo starym staruszku, powiem to w ten sposób kulturalnie, ten system nie będzie odpalany, tak? Więc to, że on zajmuje czy 800 mega, czy 1 giga, to nie robi wielkiej różnicy. Bo jest to zdecydowanie moim zdaniem szybsze środowisko, responsywniejsze niż ociężały GNOME 3. Ze świetnej funkcji, o której nie wiem, czy wszyscy wiedzą, czy może wiele osób może nie wiedzieć, jest tak zwany tiling. Włączamy sobie tutaj Tiling Manager i każde okienko jest de facto tutaj dodawane, będzie segregowane w dany sposób. Patrzcie, w ten sposób to wygląda. Więc mamy porządek na pulpicie. Bardzo fajna, dobra sprawa. Możemy to ładnie sobie też dokonfigurować. To nie jest nowość, tak? To już jest od zawsze w Cosmicu praktycznie i można sobie to ładnie dokonfigurować. Można sobie wyłączyć, że dane okno nie będzie, na przykład Firefox nie będzie się w ten sposób zachowywał, tudzież inny ten. Więc bardzo, bardzo fajne tutaj funkcje są zastosowane, tak? Odstępy i takie pierdoły to już jest inna zupełnie rzecz. W każdym razie, słuchajcie, środowisko naprawdę fajne, nowe wersje oprogramowania, 5 lat wsparcia, co robi na pewno swoje. Automatycznie instalowane sterowniki, proszę bardzo, tutaj nie ma żadnego, o, nawet mi wyłączę tego tilinga. Widzicie, jak to działa, jak to się normalnie, fajnie nam tutaj zachowuje. Nic nie zamula. Najnowsze sterowniki Nvidia do tej mojej karty starego, bym powiedział już prawie pół trupa 750 Ti, który jednak bardzo, <laughs> bardzo dobrze się sprawuje mimo wszystko. Więc tutaj naprawdę jest moim zdaniem ok. Środowisko bardzo fajne, bardzo wygodne, ładne. Można sobie oczywiście go zmieniać tutaj co kto chce. Naprawdę reaguje, jak widać, bardzo, bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o problemy, nie wiem, nie używałem tego dłużej. Zresztą to wyszło wczoraj, słuchajcie, więc jeszcze nie wiadomo, co tu ewentualnie nie działa. Zawsze możecie zobaczyć sobie na stronie na przykład, na stronie PopOS-a jest tam blog i na pewno jest tam tak zwany bug list albo cokolwiek innego związanego z bugami, jak to mówi, tak mówi. I tam będziecie mieli informację, co prawdopodobnie nie działa, albo użytkownicy będą to po prostu zgłaszać. Albo tak jak powiedziałem, na czacie, sprawdzić sobie na czacie, co się de facto dzieje. Wiele osób, które się przesiada na PopOS-a, na niego nie narzeka. Po prostu to działa. Jest dobrze zrobiony, ma fajną podstawę, ale nie jest Ubuntu i nie ma pełnego Gnoma, co dla wielu osób jest na pewno wielką, wielką, de facto bym powiedział, zaletą. Jest sporo nowości, Może nie jakieś hiper, niper, nie wiadomo jak nowe i w ogóle i tak dalej, jak na Archu, ale robi ten system dobrą robotę. Jeżeli chcesz mieć stabilny, fajny, ładny system, który powiedzmy działa w ten sposób, na takiej zasadzie, nie wygląda jak Windows 10, 7 i cała reszta, tylko inaczej, możesz go sobie dobrze dostosować. Ma obsługę hybrydowych kart NVIDIA, Intela w laptopach. Jest stworzony przez firmę, która odpowiada za tworzenie, za dużą część rynku laptopów w Stanach Zjednoczonych. Laptopy, stacjonarki, wszystko z Linuxem jest związane tylko i wyłącznie. To ja myślę, że warto tego PopOS-a sobie zainstalować, sprawdzić i ogarnąć. I nie będziesz po prostu, dobry człowieku, narzekał. Jedna rzecz, która tutaj jest, jest problem, jeżeli chodzi o tak zwanego dual boota. Są instrukcje na GitHubie, jak to można zainstalować obok Windowsa 7, znaczy obok Windowsa ogólnie, tak? Jest trochę kombinowania, ale jeżeli weźmiesz sobie translator, jeżeli nie znasz angielskiego, piszesz PopOS, Windows na przykład 10 Dual Boot, to to w 10-15 minut ogarniesz i to będzie działać. No jeżeli nie masz takich chęci, no to cóż. Tyle, słuchajcie, kończymy ten temat. Myślę, że takie spojrzenie dość krótkie na ten system troszeczkę Wam coś tam pomoże. Ja myślę, że warto. Nie jest to może rewolucja całkowita, bo to nie jest rewolucja i nie ma tutaj co mówić, że jest rewolucja, bo nie jest. Tak jak mówię, rewolucją będzie przejście na pewno na Cosmica w całości. Wtedy jak panowie to zrobią, to może być cholernie bardzo ciekawie. Myślę, że wtedy wiele osób porzuci Ubuntu, porzuci GNOME i siądzie właśnie na PopOS ze względu na stabilność, oprogramowanie, działanie tego systemu i nie wpychanie snapów. To jest inna sprawa, bo są tutaj flatpaki, są deby i to po prostu ten system działa. Dla mnie naprawdę jest po prostu bomba. Ja osobiście wiadomo, na czym siedzę, nie będę tutaj mówił po raz kolejny. Jednakże gdyby coś się ewentualnie zaczęło dziać z tamtym moim systemem, to myślę, że ten będzie w pierwszej kolejności zainstalowany, żeby go sprawdzić i zacząć to sobie pracować. Ponieważ po prostu mi się podoba. Jest szybki, jest wygodny, jest podobny do GNOME, którego ja osobiście lubię. No i de facto to tyle, nie? Dobra, słuchajcie, pod filmem linki, jak coś. Mam nadzieję, że kwestia sterowników i tak dalej jest wyjaśniona. Co mam jeszcze? Facebook jest, mail do mnie jest, czy biznesowy, czy normalnie się wziąć, zapytać po ludzku, można napisać. Tudzież wsparcie kanału, za które bardzo wszystkim dziękuję. Jak najbardziej także jest możliwe. Informacje są w czytaj więcej pod filmem. I co, zapraszam do subskrypcji kanału, jeżeli się spodobało i więcej tego typu materiałów linuxowych. Dobry człowieku, chcesz zobaczyć. No to tyle. Pozdrawiam bardzo serdecznie, Bartek z kanału Świat Linuksa. Cześć!